Dobry wieczór. Mamy 29 kwietnia. Dokładnie za 15 sekund będzie godzina 22:30. Komora maszyny losującej jest pusta. Następuje zwolnienie blokady. A dzisiejszym szczęśliwym numerkiem jest 1 plus na 2 minus.
Maciek myślał, że to będzie kolejny nudny dzień w szkole.
Mam na imię Maciek, na nazwisko Voldemort.
Jestem tutaj sam.
To jest Patrycja Gauza. Niedługo będziemy mieli...
Drzwi.
Ona ma
Dwóch ziomków, trzeciego ziomka i...
Sygnę. Voldemort wraca powoli.
Nie wiedział, jak bardzo pomylił się tego dnia.
Co tak wszyscy siedzicie? Grada nie widzieliście? Chłopaki, słuchajcie. Wczoraj Barca wygrała 2-0. Messi, ten night, to jest ból.
Gad nie zauważył nas.
Mariuszu mój drogi, czy zechciałbyś obliczyć mi wzór na zakłócenie homeostazy?
Musisz pod kątem 40 stopni uderzyć w spojenie karku i barku o sile lewarku, czyli 15 newtonów, co spowoduje, że krew odpłynie mu z głowy do nóg o sile grawitacji G równa się 10 metrów na sekundę kwadrat.
Mój cios będzie pochodził ze starożytnej tajskiej sztuki walki i zabierze mu 15% odporności na grypę. Ej! Ujemna delta!
A tymczasem w komnacie tajemnic.
Robercik! Robercik, pozwól tu do mnie na chwilę. Robercik!
O, zaraz idę. Przyjdę zaraz.
Dobrze, to ja poczekam.
Nie no, Sabinko, ja się załamię. Sabino, zobacz, no popatrz na to. Oni ciągle robią to źle, ja tego nie rozumiem. Ja to tyle razy im tłumaczyłam. Tyle razy. I co? Sabinko, i oczywiście kto jak zwykle? No jak to nie wiesz? Czyja klasa?
Trzecia M. Tak wiedziałam. Miałam z nimi parę zastępstw. Po prostu tragedia. Jak to
Jak nie macie tego triku takiego, tego triku, to rzemiosło tylko i
Ale zobacz.
Ale to
Ale to moja klasa? Moi chłopcy?
Tak, Wajna, twoja klasa. I po prostu nawet i twoi chłopcy, i twoje dziewczynki, po prostu wszyscy. Oni są tragiczni.
Tak, ale oni się starają, oni są tacy zaangażowani.
Ale oni nie mogą się starać, oni muszą się ogarnąć. Ta matura już tuż, tuż, a ja im swojego obrazu na sali gimnastycznej nie wywieszę. Ja im dam czarne długopisy im dam, kalkulatorę im dam. Nie to co moja klasa. To moja klasa to w nocy o północy wszystkie delta, wszystkie. Ja dzwoniłam do pani metodyczki i oni dokładnie robią tak, jak powinni.
Ale moi matematycy też.
No właśnie, że nie denerwuj mnie!
Raz, dwa, trzy, cztery. Spokojnie, to ja z nimi porozmawiam i postaram się być groźna.
Dzień dobry, mili państwo. Zapalmy sobie gaganego światy. Nie no, co ty, Wania, będziesz tlen zabierała? Zwariowałaś? Nie. No nie. Matko, to trzecia M, naprawdę to im zapal, wiesz?
I zapalę. Czy ktoś widział dziennik pierwszej H? H? Czy ja mówię po mandżursku? Halo, przepraszam, kochani, przepuśćcie mnie. Buch, buch. Kochani, otwórzcie, o, ja tutaj zostawiłam materiał filmowy dla drugiej H.
Tak, tak. No, to takie otwarte jest. No, co wy tacy smutni, więcej powera.
W porządku. Gdzie jest koszulka? Jak to nie ma? To tu.
O, Robercie, kochany, bardzo dobrze cię widzę. Co to znowu mi ktoś na zawody pojechał? Co to w ogóle ma być? Dlaczego jesteś taki nieodpowiedzialny jak oni? Dlaczego? Oni mają maturę, oni muszą się uczyć, a oni na zawody jeżdżą.
No nie krzycz na mnie jakoś.
Ale Robercie, jak ty się zachowujesz w ogóle?
No, zawody też są ważne.
Zawody, zawody dla ciebie, a dla nich matura.
Proszę się nie powtórzyć.
Ma się nie powtórzyć, właśnie.
Przepraszam.
O, Robercik, Robercik, zrobisz coś dla mnie?
No o co?
Zaangażujesz swoją klasę, wyniesiesz ławeczki do sali gimnastycznej na matury.
No mogę wynieść, ale odpalisz za mnie czarną robotę na
To zebranie, to dzisiaj.
Dzisiaj?
Ja ci to skseruję, dobrze?
Dobra, idę ławkę ustawić.
Dobrze. Dobrze.
Ej, Onaczek, do 15 i ławeczki na salę. Już!
Moi drodzy, proponowałam zacząć lekcję, bo mamy ją za 14 sekund. Dzięki!
Ale coś mnie noga dzisiaj boli.
Hej, Marianka, co tam? Jonasz, państwo na S. Estonia.
Janusz, to było śmieszne, ale głupie.
Dobra, dobra, zostawmy Estończyków, ryby, ptaki i inne latające zwierzaki. Ja bym coś zjadł. Zjadłem sobie gofera z dżemorem albo jakiegoś sandwicha.
Chłopaki, może zrobimy sobie jakąś kanapkę? Kanapkę? Kanapkę?
Kanapkę?
Kanapkę?
Kanapka! Maciuś, dawaj! Maciuś, gdzie jesteś? Chodź tutaj!
Jest z nami Jonasz! Jest z nami Jest z nami Leo! Jest z nami Michał! Jest z nami Michał! Maciek?
Dawaj! Dobra, gdzie poszukać Maćka? Właśnie, gdzie on jest?
Idziemy go poszukać?
Nie, chodźmy do Biedry.
Po Dżemora z kanapką!
Słuchaj, naprawdę muszę koniecznie zobaczyć, jak miałaś lakier. Słuchaj, naprawdę taki fajny ten lakier, pokaż te paznokcie.
Zobacz, takie sobie umalowałam.
Ale fajne. Ale słuchajcie, jak ona mięsa, normalnie panience dziewczyny porwali Maćka.
Tego z klanu?
Nie z tego klanu, to tego z trzeciej E.
Tak, tak, ja wiem, ja słyszałam, on ponoć pod ósemkę wpadł. No pod ósemkę i w ogóle to cała szyba się...
Szyba, słuchajcie, ja wiem, kto wybił tą szybę. To wybił Filip.
On tu stoi? Tak, gentleman na bank. Ja.
O, miło, słyszałeś, co się stało w szkole? Podobno zjadł za dużo pierogów, a potem prawą nogą, a ta noga to utknęła w betonie, który wylali przed Biedronką. Mówię ci, masakra, a potem jeszcze ta wybita szyba i...
Nie, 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 to była rana postrzałowa. Tak, to był Walther P39, kaliber 9 mm. Napastnik stał w odległości 20 metrów pod kątem 36 stopni. Ale to można porównać do bitwy pod Falaise w 1944, co niemieckie czołgi próbowały odciąć trzecią dywizję aliancką z tej strony, ale ci zastosowali manewr oskrzydlający i... Już, ty nie słuchasz?
Niemcy? Wojna?
Siema!
Nie.
Sara Honor. No.
No to dobrze, dziewczyny, chodźmy do toalety.
Dubi, chodź z nami. Już idę. Dzień dobry, o, witam w fakultecie. Dzień dobry, dzień dobry. Trzecia P sprawdzianik, tak? Chwila, to nie w niedzielę na 20, a nie to w ferie. To co dzisiaj? Alkohole, tak? Dobrze. Oczywiście mam dla Was wspaniałą wersję. Proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj wersja 1.1, 1.49, 752, 83, 47, 5.
Pamiętajcie, że kij nie reaguje z HCl.
O, kochany, tak to nie będzie, na pewno nie, Kamilku. O. Zostań, zostań albo nie. Do widzenia, do widzenia. A wam też do widzenia. Co, przygotowujecie sobie odpowiedzi na moje sprawdziany? Proszę bardzo, sprawdzianów nie będzie. Fakultetu też nie będzie. Teraz nie będzie fakultetów ze mną. Takie sprawki to mogliście sobie robić.